Cześć, siemanko. Dzisiaj nadszedł ten dzień, kiedy mały Yanmar S V osiemnaście wyjeżdża do nowego właściciela. Tu akurat stoi dwudziestka szóstka. Już laweta jest przygotowana, bo dogadaliśmy się tak, że go dostarczę. W garażu stoi. Także zaraz idę po niego. Odpalam, ładuję na lawetkę i wyjeżdża. Fabian jest też z nami. Dzisiaj pewnie będzie ostatnią jazdę robił. Siedzi tam w biwaku, nie widać go. Ale pewnie jeszcze się przejedzie ostatnio, ostatni raz swoją koparką. A tu oto i on stoi wysprzątany. O, gadżety. Tu plastik mam do niego, ale y, plastik już sobie założył właściciel, bo trochę był mróz. Tu nowy monitor, świetlacz do kamery, ale to już nowy właściciel sam ma założyć, bo dogadaliśmy się tak, że jest za duży mróz, żeby ten plastik zakładać, a szkoda by było, żeby pękł, bo bardzo drogi jest, także pali. No, niech sobie teraz pochodzi maszyneria. Też nie chcę go od razu ruszać, bo tu też w garażu nie jest za ciepło. Niech sobie chwilę pochodzi i tak. Ja otwieram garaż, żeby nie zaczadzić. Wyjeżdża. Będziesz jeździł jeszcze?
Nie.
Nie? A nie chcesz sam się nią przejechać?
Masz, przejedź, pojedziesz jeszcze tam o pod łyżki. Ostatnia przejażdżka. Gites. Ostatni raz stoję obok siebie. <laughs> Chociaż w sumie ona daleko nie jedzie, może nie będzie. Ostatni raz. A więc co, każdy miał już swoją przejażdżkę, Fabian też. Ja już o, zbieram, zbieram łyżki i pakuję na lawetkę i wieziemy. Jedzie bardzo daleko, także będzie niedaleko. I ten e, jedzie w sumie kawałek za Zamość. E, także może, znaczy na pewno będę ją jeszcze widywał. A ten ech, troszkę sentyment jest, bo jednak trochę czasu ze mną spędziła. Ale z drugiej strony cieszę się, bo, bo jest w dobrym stanie i jeszcze komuś posłuży. U mnie to tak naprawdę tylko stała, więc szkoda było, żeby stała. Ja jej nie używałem, tylko sporadycznie, więc tak jak mówię, szkoda by było, żeby sobie cały czas stała, a komuś się przyda. I ona jedzie, właśnie będzie pracowała przy hydraulice. Na pewno nie tak intensywnie jak u mnie na początku, ale ani tak jak ta dwudziestka szóstka u mnie pracuje, ale zawsze to coś tam sobie popracuje, a tak u mnie to tylko, że tak powiem, stała i, i nic nie robiła, więc ładujemy. Koparka już załadowana i lecimy. Jeszcze tylko pasem zepnę, ale tego nie da rady nagrać, bo, bo nie mam statywu, więc nie będę się...
Tato, zimno.
O! Tato, zimno!
Jest zapalone sama.
Już ci zapalam.